Chyba właśnie wypatrzyłem zrzucika. Poranny wypad w teren. No leży. O kurde. Ale przyfarciło. Ósmak. To taki nawet dosyć ładny. I mamy ósmaka. Z wiosny. Już trochę obgryziony, coś go już go obgryzało, ale i tak ładna sztuka. Dawno nic nie znalazłem. Kupę czasu. No i dzisiaj mamy ósmaczka. Nawet ładny.